Dzisiaj w Cities Skylines zajmę się przemysłem naftowym. Zbuduję nową dzielnicę przemysłową, gdzie pojawią się rafinerię i pola naftowe. Mam nadzieję, że dzięki wydobyciu ropy moje miasto będzie zarabiać miliony. Miłego oglądania. O cholera, czy to kapibara? <laughs> Dobra, już przestaję. Już wracam tutaj do budowy. No to dobrze. Rzecz, którą jak tutaj myślę sobie o rozbudowie tego parku przemysłowego. A raczej nie, chwilę. Zanim jeszcze to zajmę, to może jeszcze chciałem zająć się tutaj tymi tramwajami. Dobra, lepiej szybko, że zajmę się tutaj tramwajami, aby później nie mieć tutaj problemów, jak będę chciał tutaj ten cały tramwaj poprowadzić dalej. Jak na razie. Jak na razie będzie tak, tutaj. I teraz będzie trzeba zrobić tak, żeby poprowadzić to mniej więcej tutaj. Dobra, teraz szybko zajmę się tak, aby stąd można było poprowadzić jeszcze tak. Stąd dotąd, by było w każdą stronę tramwaj. I dobra, tylko muszę zrobić tak. Teraz muszę tylko zrobić wyjazd. Mniej więcej tak, stąd dotąd i mniej więcej stąd jeszcze dotąd. Dalej na tor multitoolem teraz szybko sobie jeszcze szybko zmienię nachylenie. Stąd było poprowadzone stąd dotąd. I teraz stąd chciałem było poprowadzone jeszcze tutaj. Ok. No to już mam to przygotowane. Tylko musiałbym tylko sobie zmienić jeszcze kierunek. No i jak już będę bardziej to rozbudowywać, no to później będzie można między innymi tutaj bardziej, jak już to bardziej będzie przebiegało kształt, no to później zaplanuję, jak tutaj będą faktycznie przebiegały bardziej tutaj te tramwaje, bo w planach chyba mam raczej, żeby były tutaj chyba prowadzone dwie chyba raczej trasy. Na pewno stąd chciałem pewnie szło tutaj gdzieś tutaj będzie jakaś końcowa miejscowość. Teraz to może wróćmy sobie teraz tutaj. Co tu mam? Najpierw do tych... A nie. Gdzieś tutaj są te drogi przemysłowe. Okej. Do tych dróg przemysłowych. Jak na razie zrobimy dobrze. Jedną trasę tak, jedną jeszcze trasę tutaj. I teraz to dobrze, teraz się mogę się pobawić się bardziej tymi krętymi. Stąd dotąd. I prawdopodobnie chyba tu. Teraz jeszcze zajmę się może takimi innymi jeszcze fragmentami dróg przemysłowych. O, taką średnią drogę przemysłową. Między innymi. Najpierw zacznę tak. Tutaj zrobi się jak na razie prostą. Tutaj fragment i prawdopodobnie jeszcze jeden prosty fragment tutaj.
I może jeszcze dodatkowo zrobię prosty fragmenty, żeby tutaj było idealnie takie skrzyżowanie. Dobra, przepraszam za to, że zrobiłem taką przerwę notoryczną. Dobra, teraz tylko zrobię sobie jakąś trasę stąd dotąd. I teraz jak na razie trzeba tak resztę trasy jak na razie podłączyć, więc tak stąd dotąd. Tutaj chyba myślę sobie, że to chyba będą głównie takie obszary pod dystrybucję i wydobycie. Dobrze, więc teraz rzecz, którą muszę zrobić, no to wyznaczyć sobie ten obszar. Dobra, z tego, że to jest olbrzymie, to są złoża ropy, no to tutaj zaznaczam jedną. Tutaj można zrobić sobie taką specjalizację, żeby... Tutaj muszę sobie pamiętać o specjalizacji, że specjalizacja, którą chcę tutaj zrobić, to będzie przemysł naftowy. I zaraz. I potem, no to zajmę się jeszcze może bardziej. Dobra. Dajcie mi chwilę, muszę tylko to teraz wypełnić. A jak wrócę, to pokażę wam, jakie zrobiłem zmiany. Dobrze, jeśli chodzi, to już zrobiłem pewne zmiany, które tutaj widzicie, to będzie tak. Tutaj już zaznaczyłem sobie, jakie to będzie jedna dzielnica. Tutaj jeszcze będą kolejne. I powiększyłem no to dzielnicę, gdzie znajduje się ta nasza kapibara. Dobra, czyli będzie jeszcze więcej tutaj założenie mieszkań. Dobrze. Tu może na tych wzgórzach to może coś później się wymyśli, albo i nie, albo będzie to taki normalny las. Dobrze, no to teraz daję tylko specjalizację. Tutaj musi być przemysł naftowy. Dobrze, tutaj mi jak będą fabryki, to żeby tutaj właśnie mogli tutaj jakoś mieszkać. No, tutaj jakoś chciałbym sobie zrobić taką gospodarkę opartą trochę na Dubaju. Dobrze, no to jak już to mam, no to już mogę zająć się tutaj stawianiem pierwszych takich ważniejszych budynków, czyli między innymi główny budynek. I mi się zdaje, że taki główny budynek, jeszcze tutaj poprowadzę trochę na wprost jeszcze tą trasę. Może stąd dotąd. Tak jak mówiłem, że chyba będzie jeszcze poprowadzony tramwaj. No to teraz trzeba byłoby dobrze. To może jeszcze tutaj wrócimy i może zajmę się jeszcze bardziej to wyznaczeniem sobie dobrej trasy. Ja może tutaj budynek główny po środku. I tutaj może zrobię sobie baraki, to może nie. Może tutaj od razu sobie postawię, może nie wiem. O, dwa warsztaty będą. Wiem, że tutaj będzie trzeba jeszcze zrobić kwestię z wodą. No ale to jak może... To jeszcze, ale chyba to może jak już sobie taką się sobie przygotuję, jak to będzie tutaj wyglądać ta strefa.
Dobrze, więc dobrze, teraz to trzeba byłoby zrobić dobrze. Dobrze, na samym początku może warto byłoby zająć się, nie wiem, jakimiś, wiem. Pierwsza rzecz, jaką tutaj zrobię, no to teraz może zajmę się jakimiś budynkami, które nie są tak głównie rafinerię, a na przykład jakieś tak zakłady, na przykład, o, na przykład taki zakład petrochemiczny, rafinerię, a, tu są ciekawa rafineria tam oleju opałowego. Mamy tutaj jeszcze zakład, dobra, coś takiego, jakieś magazyny. O, właśnie, chciałem tutaj jeszcze mieć jakieś magazyny. Na przykład tutaj będą magazyny, między innymi do celów trzymania tej oto ropy. Myślałem, że tutaj budynki te z przemysłu myślałem, że tutaj te budynki są większe. Najwyraźniej, a na pewno. Zapomniałem, że to chyba zajmuje też mały zasięg. No to jak już wiem, że już to zajmuje mały zasięg, no to teraz mogę zająć się jeszcze tutaj zrobieniem. Dobra, to stąd dotąd będzie jeszcze jedna prosta trasa. I teraz jak już to mam, no to teraz ja, a tutaj. I tutaj może postawmy sobie kolejne jeszcze obiekty jakieś tam do rafinerie. Tutaj może się zrobi tutaj jakiś mały pas rafinerii. Teraz może zakłady tam zakłady tego krakingu, żeby tutaj mieć ten cały plastik. I coś tutaj jeszcze może? O, dokładnie, zakład pirolizy, szlamu. Może jeszcze jedną taką prostą trasę się zrobi stąd jakoś dotąd i tutaj będzie właściwie zakłady, petrochemiczne. No to już się tutaj przygotowuję się. I jeżeli chodzi o to, może też zmienię trochę też wymowę. Okej. Jak na razie to i może tutaj jeszcze znajdę jakiś... Coś trzeba, zobaczymy, czy tutaj taki podziemny ma... Dobra, jeszcze jeden magazyn. Czyli, że już pierwszy taki etap jest gotowy. Teraz może zajmiemy się tutaj tymi kwestiami rafinerie. Ja tutaj myślę sobie, że jeśli chodzi o rafinerię, no to tutaj będą raczej takie przy obszarach takich krętych dróg, bo za bardzo tak, jedna kręta droga, tutaj będzie kolejna kręta droga.
Teraz będzie coś takiego tu. I teraz jeszcze może tutaj. Okej. Tutaj będą chyba takie będzie większe pole, jedno takie większe pole naftowe. I kolejne pole takie naftowe myślę sobie, że będzie trzeba chyba zaplanować sobie tutaj. Więc dobrze. Więc jak na razie zrobię tak. I teraz jak na razie i dokładnie to chyba stąd zaczynam już powoli. Dobrze. Tutaj zrobię sobie taki większy obwód, który będzie taki. Chyba będzie trzeba jeszcze zrobić tak, żeby się podłączyło stąd dotąd. No i teraz jak już to mam, no to teraz wystarczyło zrobić tak. Tak. Teraz zrobimy sobie jakieś takie, mówię, nieregularne. Teraz będą takie trasy, między innymi takie trochę norkowe, trochę wątrobowe, przypominające, czyli bardziej takie jak jakaś dosłowna organella. Tylko po to, aby tutaj bezpośrednio zajmować się czym? Główny taki obszar pod wydobycie, czyli te wszystkie rafinerie. Mam nadzieję, że będę miał tyle tej rafinerii produkował, wręcz nadmiary. No to teraz zajmę się może teraz... Chwilę. No a jeszcze muszę pamiętać jeszcze o tych barakach. Ale baraki to może zajmę się później, ale najpierw to musimy sobie zająć się platformy wiertnicze. Dobrze, na samym początku myślę sobie, że tu się zrobi, tutaj jak na razie zrobię sobie, na tym fragmencie będą platformy wiertnicze. Tutaj, na pewno jeszcze tutaj. Muszę tutaj wykorzystać też między innymi zasoby, jakie są. No, jeszcze tutaj, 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 tu. I jeszcze tutaj. I tutaj. Okej, no to już mam tutaj sporo tych platform wiertniczych po tej stronie, tych dużych. I teraz że robimy może kolejne rzecz, którą trzeba zrobić, to takie duże teraz będą szyby naftowe. I tutaj będą szyby naftowe. Po tym okolicy, no, żeby jak na razie mi się tutaj cały, tutaj więcej było produkowanej tej ropy. Choć później jeszcze prawdopodobnie jak będę miał za dużo tej ropy, to będę musiał więcej tych magazynów pobudować. O, tu jest ciekawe, tu jest takie duże pole naftowe. Nie wiem, może tutaj trochę też udekoruję tutaj takimi ścieżeczkami. Ale to jak już, ale to chyba będę musiał zrobić, jak już zrobię tutaj te tramwaje. Dobra, no to będzie trzeba tak, będę musiał tutaj poczekać na ten, tak jak będzie efekt końcowy. A teraz może, jak już to mam, no to teraz mógłbym się teraz zająć bodajże, o, wiem, baraki. Baraki i po pierwsze baraki dla pracowników, bo muszę się tym też zająć, żeby pracownicy mieli między innymi właśnie te baraki pracownicze. I po drugie jeszcze muszę tutaj te inne fabryki przemysłowe tutaj się rozwijać.
No to dobrze. Teraz to może skupię się na kwestią tych baraków przemysłowych. O! Tyle tych baraków praktycznie postawiłem. I to w idealnych warunkach. O, idealnie, bo tutaj jeszcze to. I teraz jak na razie muszę jeszcze... Dobra. Tutaj zrobię. Niestety już tutaj nie będę mógł zrobić, ale dobrze. Teraz może zajmę się jeszcze tutaj, aby jeszcze tutaj było jeszcze więcej tych baraków. No dobra, tutaj będzie tyle tych baraków. Zobaczę tylko jeszcze informację o tym obszarze. Jaka tutaj będzie produkcja? Okej. Czyli rozumiem, że tutaj baraków będzie... O! Fajnie, będzie to aż 3000 miejsc pracy. Tylko niech cały ten obszar się rozwinie. Jak wiadomo. I tylko przepisy. Teraz jeszcze zrobię taką lepszą logistykę i jeszcze założę automatykę. I tutaj jeszcze zobaczę, może nie na naftę, nie na plastiki. Chciałem zobaczyć, tutaj jest informacja o produktywności. O, wydajność! O, znalazłem informację o wydajności. O, 160%. No, bardzo dobry wynik, że będzie tutaj 160%. Może jeszcze dobrze. Może jeszcze tutaj dodam sobie jeszcze dodatkowe baraki. Tutaj. Teraz stąd, tutaj, stąd, tu. I teraz mogę sobie zająć się jeszcze tutaj, tak. I teraz jaka będzie wydajność? O, 200%. Czyli będę miał dwukrotnie więcej produkować, czyli będę dwukrotnie więcej produkować. No to jak już to mam, no to teraz muszę zająć się może teraz... Dobra, teraz może zajmę się może teraz jeszcze tak tą trasą i powiem tak. Tutaj poprowadzę jak na razie tutaj do tego obszaru. I tutaj raczej będzie jakaś dzielnica mieszkalna. Nie wiem, czy tutaj się co robi się jeszcze dodatkowy węzeł, ale to nie, to się później zobaczy. Teraz zajmę się może teraz jeszcze między innymi tym, aby stąd wiem jak to zrobić. Najpierw muszę zrobić sobie tutaj tunel. Prosty tunel, stąd dotąd. Następnie zrobię sobie wyjazd z tej strony i jeszcze muszę zrobić tak. I wyjazd jeszcze muszę zrobić sobie z tej strony.
Teraz to jak to mam, no to teraz mogę sobie zająć się jeszcze tak. Tak. Może zrobić to, to i wrócę jeszcze tutaj. I trzeba to też trochę zakończyć, więc zrobię się tak. I będzie, o, idealnie. Coś takiego. A, może jeszcze tutaj dorzucę sobie, że do... Nie, teraz dorzucę jakieś warsztaty naprawcze. Żeby mi się tutaj maszyny za bardzo mi się tak nie psuły. No to trzeba byłoby jeszcze zająć się jeszcze, a, tutaj. I muszę tylko zająć, dobrze. To jeszcze może zajmę się tylko tak, że stąd dotąd prostą drogę. I teraz może zajmę się może teraz... Wiem. Teraz zrobimy tak, prostą drogę stąd dotąd. I jak na razie będzie trzeba zrobić jeszcze fabryki. Raczej nie tyle, że fabryki. A tak, raczej nie, tak, fabryki. I teraz zrobimy sobie, jak tutaj będzie założenie? Tutaj założenie będzie takie, że tutaj zrobię proste drogi. Stąd. I po tych stronach będą praktycznie zrobione takie rafinerie, gdzie... Raczej nie, tutaj będzie cała, to, raczej to na to obszarze będzie głównie skupione są fabryki. I to będzie takie moje trochę takie Eldorado. Z jednej strony takie Eldorado, a z drugiej strony bardziej takie inne kwestiami. Dobra, jak już to mam. Ten obszar, ten obszar, dobra. Teraz jeszcze zajmę się może jeszcze jedną drogą. I bo może jeszcze poprowadzić jeszcze jedną drogę, mniej więcej stąd tutaj. I jak to zrobić? Myślę sobie, że najpierw, dobra, gdzie mam tutaj trasę z... O! Prosta droga jak na razie stąd dotąd. I teraz jak na razie zaczynam tutaj robić trasę gdzieś mniej więcej stąd dotąd. I tutaj będzie praktycznie kolejna miejscowość. Jak jeszcze się rozbuduję tą okolicę, to mi się zdaje, że będą teraz okolice gotowe pod osiedlenie tutaj mieszkańców. Więc teraz jeszcze chyba wiem, co muszę zrobić, bo tak, jest jeszcze problem z wodą, jest problem z energią. Wiem, że z tym jest problem, ale muszę jeszcze przygotować jeszcze jeden element, który mi się zdaje, że tutaj do tej dzielnicy też będzie idealnie pasować. A mianowicie będzie trzeba tutaj zrobić jeszcze tak. Mamy tutaj dużo praktycznie tej ropy, która jak wiadomo jest jaka? Łatwopalna. A to tylko, że ropa jest łatwopalna, to trzeba przecież zwiększyć tutaj ryzyko. To jest gigantyczne ryzyko na pożar. Więc po pierwsze, dużo co najwyżej taka straż pożarna i może jeszcze baza helikopterów gaśniczych mogłaby być, ale muszę zrobić to inaczej. Stąd może dotąd i teraz przygotuję sobie jeszcze na... A jednak nie.
Druga kwestia to policja, bo może być tutaj bardzo wysoka przestępczość. No i teraz już na szczęście ryzyka nie ma. Choć jeszcze zobaczmy tutaj to ryzyko przeciwpożarowe. Dobrze. Mógłbym sobie jeszcze zająć się może bardziej to może... O, a wiem. Ta baza helikopterów gaśniczych to zrobię sobie dwie bazy tutaj. Aby zwiększyć sobie tutaj, aby sobie tak zmniejszyć i jeszcze trzeba sobie zrobić to i sobie jeszcze sobie zrobić tą jeszcze stację. I tutaj zrobię jeszcze dodatkową taką stację. I teraz cała ta okolica to powinna być zabezpieczona pod tymi względami, a jak tutaj mam na przykład jeszcze między innymi całą tutaj naftę, no to może warto było jeszcze zrobić sobie dodatkowo jeszcze jedną kwestię, czyli kwestię też energetyki. I mi się zdaje, że idealnie do tego będzie pasować wybudowanie jeszcze czego? Jak wiadomo, jeszcze elektrowni naftowych i elektrownie naftowe. A, wiem. Wiem. Tutaj mogę sobie zrobić elektrownie naftowe będą tutaj. I tylko jeszcze zrobię sobie taki ruch stąd. I prawdopodobnie będzie ruch stamtąd. Dobra, i teraz energetykę i teraz sobie zrobię te elektrownie naftowe. Jedna, dwa. Tutaj i jeszcze będą tutaj jeszcze kolejne dwie, więc o energię już nie trzeba się martwić. Dobra, no to teraz zaczęła mi się ta najbardziej żmudniejsza robota, czyli między innymi zajęcie się tutaj wodą. Więc teraz proszę bardzo, dajcie mi chwilę, a wszystko tutaj dostarczę tutaj wodę. Więc wracamy po przerwie. Dobra, już jeśli chodzi o mnie, to praktycznie już mam tutaj wszędzie wodę dostarczoną, ale widzę, że jest problem, już zaczynają się problemy ze ściekami, więc natychmiast zaczynam tutaj postawię sobie wewnątrz lądowe oczyszczalnie ściekowe. Dobra, tylko dajcie mi chwilę, zrobię pauzę. I chyba to zrobię się w jakiś sposób. Chyba będzie trzeba zrobić tak, tak i najwyżej chyba będzie trzeba tak, tak. Tutaj będzie zrobię się to taki na masową skalę. Jeszcze też trzeba zrobić jedną trasę, tak. I zobaczycie, jak tutaj będę za chwilę na tym jeszcze dużo zarabiać. Widzę, że jest mały problem ze śmieciami, więc... A, faktycznie jest problem ze śmieciami. No to ja zacznę tutaj, więc dobrze. Może też jeszcze jest kwestia ze śmieciami. I jak to zrobić? A, wiem. No to zrobię się tak, że zaraz to dobrze. Stąd, jak na razie, mogę zrobić sobie jeszcze prostą trasę stąd dotąd i tutaj jak na razie zrobię sobie, o. Tutaj jak na razie zrobię sobie dobrze. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, No. Jak tutaj widzicie, udało mi się... O! Z 9 to będzie takiej stacji przetwarzania. A i tak potrzebuję chyba jeszcze coś jeszcze jednego. Bo czyli chyba tam centra przetwarzania. Więc chyba będę musiał jeszcze z tym też się skupić. Czyli wychodzi na to, że muszę zrobić zakład, główny zakład przetwarzania odpadów. Na szczęście mogę sobie zająć sobie tak, że tutaj jak na razie zrobię sobie dobrze. Raz, tutaj zrobię sobie dwa i teraz mogę sobie zająć sobie także. Więc jak to teraz będzie wyglądało u mnie ze przetwarzaniem? O, idealnie. Z tymi śmieciami. Teraz to mogę sobie... A, tylko jeszcze muszę zrobić sobie także stąd, jak na razie zrobię tak i tak i dobra. Jak na razie, jak to teraz tutaj patrzycie, no, już to jest o wiele lepiej, więc teraz jeszcze rzecz, którą zrobię, to tylko tutaj jeszcze zaznaczę sobie miejsca, gdzie mają mi się tutaj robić jeszcze fabryki, które będą faktycznie zajmowały się niczym innym jak jakie fabryki. Te wszystkie w ogóle pozostałe ten przemysł naftowy, między innymi jaki chciałem, żeby tutaj był, czyli między innymi tutaj. No, jeśli chodzi o dobra, jeśli chodzi tutaj o okolice, o, teraz to jeśli chodzi to okolica już jest tak bardzo dobrze przygotowana, więc chyba kolejną rzeczą, jaką bym chciał teraz zrobić, to dobrze. Teraz to chyba zrobię to teraz kolejną taką przerwę, gdzie po pierwsze będę chciał sobie zrobić, udekorować, a druga kwestia, ja bym chyba zrobił to chociaż, zrobię tutaj chociaż jeszcze dodatkowe miejsca pod mieszkania, bo mi się zdaje, że będzie właśnie tutaj, tutaj na pewno okolica będzie się borykała z czym? Z mieszkańcami, bo będzie prawdopodobnie problem z pracownikami. No to powiem tak, jeśli chodzi o mnie, to teraz robię tak, robię teraz przerwę i dajcie mi po pierwsze udekorować. Chciałem, powiem tak, powiem tak. Po pierwsze, dajcie mi tutaj udekorować okolice, dajcie mi tutaj poprowadzić tramwaje i po trzecie, dajcie jeszcze mi zrobić tutaj jakieś chociaż jedno osiedle mieszkalne. Dajcie mi chwilę, to nie wiem, pewnie mi to zajmie pewnie ze 20 minut, a dla was to prawdopodobnie zajmie, a jak wy to pewnie obejrzycie, to pewnie zajmie to o wiele krócej, więc dobrze, dajcie mi chwilę.
A few moments later.
Proszę bardzo, już jeśli chodzi o mnie, to już się tą pozostałymi rzeczami się zająłem i proszę bardzo, tutaj mamy. Tutaj mamy bardzo dużą na przykład kwestię związaną ze z czym. Otóż, jeśli chodzi, jak się tutaj popatrzycie, to tutaj wszędzie zrobiłem te miejsca w ogóle do produkcji, między innymi, oprócz tego, że jeszcze to są te miejsca pod... Ale nie, pomyłka. Zrobiłem tutaj wszędzie ścieżki, postawiłem tutaj kamienie i no i jeśli chodzi o tak, już poprowadzono tutaj tramwaje, ale nie, linię, sieć tramwajową.
To jest tramwajowe, gdzie będą właśnie kończyły się, będą były tutaj oraz będą jeszcze tutaj. Dodatkowo między innymi rozbudowałem sobie tutaj taką dzielnicę mieszkalną do tej kapibary. I proszę bardzo, mam tutaj jeszcze więcej takich mieszkań o dużej gęstości zaludnienia. I przez to populacja teraz tutaj będzie jeszcze razy 50 tysięcy, ale ważne jest to, że jeśli chodzi o okolice, no to jak na razie będzie tutaj miała chociaż kwestia do miejsca pracy są zapewnione dla tej okolicy. No i na końcu, jeśli chodzi, to chcecie wiedzieć ile zarabia, no to proszę bardzo. Tutaj strefa zarabia, wow, tutaj jak na razie są duże zyski. Ja jeszcze wcześniej widziałem, że zarabiał nawet jeszcze więcej. Ale ważne jest to, dużo jest tutaj import, ale tak, prawie znikomy import. A większa jest wręcz jest produkcja, wręcz nadprodukcja, że później praktycznie nie można ilości tej sprzedać. I powiem tylko tyle, jak już to najwięcej mam, no to teraz chciałbym zrobić jedną rzecz, bo pamiętam, że dokładnie to tutaj miałem stocznię. Już mogę ją normalnie włączyć, bo skoro już mogę produkować zarówno drewno budowlane, jak i plastiki, to w końcu będzie można bez żadnego, ale właśnie wyprodukować pierwszy oto tutaj stocznię. Skoro tutaj już to mam, a mamy problem jest taki, że wszędzie zrobiłem sklepy, no to wiem, że za chwilę będą wielkie korki. No dobrze. No to może warto byłoby zająć, dobrze, może się tym zajmę. A tylko zobaczę, co jest takiego jeszcze tutaj, w tej okolicy. Brak wystarczającej liczby klientów. Oni narzekają, że nie ma klientów, jak tutaj mają gwałtownie rośnie teraz populacja, a tutaj w okolicy już narzekam, że nie ma miejsca, gdzie można tych sprzedawać. Co takiego udało mi się zrobić w dzisiejszym odcinku? A więc tak, w dzisiejszym odcinku skupiłem się na budowie przemysłu naftowego w moim mieście. I między innymi tutaj powstała bardzo duża, po pierwsze taki obszar produkcyjny, który składa się z jednej strony z tak ma baraki, jakieś zakłady przetwórcze, duży obszar zajmują właśnie rafinerie, tutaj jeszcze mam jakieś sprzyjające, tutaj jeszcze mały jakiś prywatny zakład przemysłowy, tutaj jeszcze udało mi się zrobić między innymi jeszcze miejsce do przetwarzania odpadów, no i tak, są tramwaje, no i na końcu rozbudowałem tutaj dzielnicę mieszkalną i teraz ona tak się teraz prezentuje. No teraz mam nadzieję, że mieszkańcy, teraz to chyba nie będzie żadnego problemu z miejscem pracy. Teraz pojawia się problem z kwestią w ogóle sklepów, więc chyba zdaje się, że chyba kolejnym takim ważnym elementem będzie chyba zajęcie się właśnie tymi sklepami. A więc co takiego mogę powiedzieć? A więc to tak, to wszystko z dzisiejszego odcinka. Stałych widzów zachęcam do zostawienia komentarzy, łapkę w górę, a jeżeli ktoś jest nowy na kanale, to niech zasubskrybuje. To wszystko ode mnie. Do zobaczenia w następnym odcinku.